Filozofia życia. KEANU REEVES. Jeżeli potrafisz rozbawić kobietę, zobaczysz najpiękniejszą rzecz na całej Bożej ziemi. Jeżeli nie jesteś szczęśliwy, musisz zmienić swoje życie, a jeżeli nic nie idzie po twojej myśli, musisz się obudzić. Każdy trud w twoim życiu ukształtował cię na osobę, którą teraz jesteś. Bądź wdzięczny za trudne chwile, każda z nich cię umocniła. Całowanie kogoś jest czymś całkiem intymnym, właściwie to nawet bardzo intymnym, a twoje serce zawsze bije trochę mocniej, zanim to zrobisz. Czasami wrogowie bywają naszymi najlepszymi nauczycielami. Ludzie uczą się na swoich błędach, a zniszczenie niekiedy oznacza odrodzenie. Koniec końców. Wydaje mi się, że wszyscy możemy się zgodzić, że nawet w obliczu tragedii wyjątkowa osoba jest w stanie się rozwijać. Nieważne, co złego dzieje się w twoim życiu, jesteś w stanie to przezwyciężyć. Życie warte jest przeżycia. Wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia. Najpierw chcesz tego połączenia, a później chcesz problemów. W sztuce chodzi o to, by znaleźć dobro w ludziach i uczynić świat bardziej wyrozumiałym miejscem. Zakochać się, a być w związku to dwie różne rzeczy. Byłem wychowany w taki sposób, by traktować innych tak, jak sam bym chciał być traktowany. To nazywa się szacunek. Wielokulturowość to prawdziwa kultura świata. Czysta rasa nie istnieje. Wiedza, że twoja przyszłość leży w twoich rękach, jest niesamowicie wzmacniająca. Żadne z nas nie wydostanie się stąd żywcem, więc proszę przestań stawiać siebie na drugim miejscu. Jedz wyśmienite jedzenie, spaceruj w słońcu, wskocz do oceanu. Czasami jesteśmy tak pochłonięci naszą codziennością, że zapominamy cieszyć się pięknem życia. Zachowujemy się jak zombie. Podnieś głowę, wyjmij z uszu słuchawki, powiedz komuś cześć albo przytul kogoś, kto wygląda, jakby miał zły dzień. Zawsze będę kochał miłość. Dobra randka jest wtedy, gdy jesteście odurzeni własną obecnością, a cały świat staje się lepszy. Kiedy nie czuję się wolny i nie mogę robić tego, co chcę, po prostu reaguję. Idę pod prąd. Postaraj się czasem nie mieć racji, dobrze to wpłynie na twoje ego. Zwyczajne zwracanie uwagi na innych potrafi znaczyć bardzo wiele. Jeżeli zostałeś brutalnie zraniony, ale wciąż masz odwagę być łagodnym dla innych żywych istot, jesteś twardzielem o gołębim sercu. Jakie dziewczyny są w moim typie? Wszystkie są aniołami. Myślę, że życie bez miłości, bez doświadczenia jej lub bez możliwości ofiarowania jej komuś, to całkiem ciężka kara. Każdego dnia dziękuję niebu i ziemi za wszystkie szanse, które dostałem. Bycie beznadziejnie w kimś zakochanym to niezła zabawa. Niebezpieczna, ale jednak zabawa. Energia nie może zostać stworzona ani zniszczona. Płynie zawsze w jakimś wewnętrznym, emocjonalnym, duchowym kierunku. Prędzej czy później musi mieć na coś wpływ. Nasze sny mogą nas czegoś nauczyć, poinstruować, zmylić.
Czasami myślę, że dążą do tego, byśmy wzięli je pod uwagę. Są dobrodziejstwem i jestem pewien, że można ich użyć do skupienia się, żeby spróbować coś osiągnąć. Szukając kogoś, wpływając na nas lub inspirując nas. Nasz jedyny atut. Jako gatunek ludzie potrafimy być całkiem sympatyczni i przyjemni. To może być przystosowanie albo serce i dusza. Nie wszyscy jesteśmy tacy źli. Szczerze nie mam pojęcia. Osobą, która nie pozwalała mi być szczęśliwym, byłem ja sam. Czy jestem z innego wymiaru? Zawsze czułem, że nie jestem z tego pokolenia. Po prostu w nim mieszkam. Ponieważ mój sposób myślenia różni się od większości, można by pomyśleć, że jestem z innego wymiaru. Dlatego trzymam rzeczy dla siebie, ponieważ wiele osób mnie nie rozumie. Ktoś mi ostatnio powiedział, że ludzie, którzy nie są z kimś związani, muszą być bardzo samotni. Odpowiedziałem mu, że jestem singlem i nie czuję się samotny. Zabieram siebie na kolację, kupuję sobie fajne ubrania, świetnie się ze sobą bawię. Kiedy nauczysz się dbać o siebie, czyjaś obecność w twoim życiu będzie wyborem, a nie koniecznością. Bądź dobry, ale nie trać czasu, żeby to udowadniać. Czasami wychodzę i słyszę, jak ludzie mówią o nieistotnych sprawach. Potem wiem, dlaczego tak rzadko wychodzę.